Witam, mam przyjemność zaprezentować urządzenie marki Weldman Mega MIG 330 4x4, półautomat spawalniczy z funkcją MMA. Półautomat spawalniczy zasilany trójfazowo Mega MIG 330 4x4, wykonany w technologii inwerterowej IGBT do spawania metodą MIG-MAG w osłonie gazu lub flux bez osłony gazu oraz do spawania elektrodami otulonymi prądem stałym DC i lutospawanie. Zakres regulacji prądu spawania MIG-MAG od 50 do 330 A, MMA od 50 do 330 A. Sprawność maksymalna przy 40 stopniach otoczenia 330 A na 60%, 255 A na 100%. Przeznaczony do spawania drutami spawalniczymi o średnicy od 0,8 do 1,2 mm, drutami samoosłonowymi 0,9 mm oraz elektrodami otulonymi o średnicy do 5 mm. Stali niskowęglowej, niskostopowej MAG, stopowej MIG, aluminium oraz odlewów żeliwnych. Maksymalna wielkość szpuli 15 kg D300. Na wyposażeniu standardowym posiada uchwyt spawalniczy MB24KD 4-metrowy, przewód spawalniczy 2,5 metra z uchwytem elektrody 300 A wtyk DX50, przewód masowy 2-metrowy z zaciskiem 300 A wtyk DX50, przewód zasilający 2-metrowy bez wtyczki, gniazdo podgrzewacza 36 V AC na tylnym panelu. Przyłącze gazu do węża technicznego 8 mm, tarczę spawalniczą, szczotkę. Maksymalna wielkość szpuli 15 kg D300. Elektronicznie sterowana płynna regulacja prądu spawania oraz prędkości posuwu drutu. Elektronicznie sterowana płynna regulacja indukcyjności. Zmiana polaryzacji uchwytu obok podajnika drutu. Flux. Półautomat posiada dwa cyfrowe wyświetlacze parametrów prądu spawania, woltomierz, amperomierz oraz diody sygnalizacyjne LED zasilania zielona i przeciążenia czerwona. Wyposażenie w eurozłącze i odłączalny przewód masowy oraz przewód spawalniczy MMA, czterorolkowy podajnik drutu, przycisk szybkiego podawania drutu, zabezpieczenie termiczne. Przeznaczony do warsztatów samochodowych i gospodarstw rolnych. Omówienie panelu. Zielona kontrolka zasilania, czerwona kontrolka alarmu, przegrzanie urządzenia, numeryczny wyświetlacz prądu spawania, numeryczny wyświetlacz napięcia spawania, potencjometr prądu spawania, posuw drutu do półautomatu, indukcyjność do półautomatu, potencjometr, przełącznik metod pracy MMA elektroda MIG-MAG półautomat spawalniczy, tryb pracy uchwytu do półautomatu, czterotakt, dwutakt, przycisk szybkiego wysuwania drutu.
Na przednim panelu mamy euro gniazdo do uchwytu MIG, przyłącze masy, przyłącze elektrody DX50. Wejście przewodu zasilającego, włącznik główny, gniazdo do przyłączenia podgrzewacza AC36V, przyłącze gazu, króciec 8 mm. Włączenie urządzenia. Przygotowanie urządzenia do pracy metodą MIG. W tym celu należy przełączyć przełącznik na metodę MIG. Będziemy spawać na dwutakcie, tryb pracy uchwytu, przycisk wysuwu drutu, drut mamy wysunięty, wyregulujemy prąd spawania, posuw drutu, przystępujemy do spawania. Uzbrojenie urządzenia do pracy metodą MIG. Przewód masowy podłączamy w gniazdo masowe, dobrze dociskając. Uzbrojenie urządzenia do spawania metodą MIG-MAG, zamontowanie drutu. Otwieramy podajnik, upewniamy się, jakie rolki mamy. Po prawidłowym doborze rolek nakładamy je, są prawidłowe. Należy uciąć końcówkę drutu, wprowadzić sprężynę podajnika. Po wprowadzeniu w obie rolki zamykamy podajnik. Naciskamy przycisk na przednim panelu. Zmiana do trybu pracy na materiale flux. Wyłączyć urządzenie zasilania. Dla wygody pracy otworzyć podajnik. Było lepsze podejście do klucza. Poluzowujemy obie nakrętki. Zamieniamy przewody miejscami, tak jak tu jest strzałeczka. Dokręcamy nakrętki. Urządzenie gotowe do pracy w metodzie flux.
Uzbrojenie urządzenia do spawania metodą MMA. Przewód masowy podłączamy w gniazdo masowe. Dobrze dociskając. Przewód elektrody według rysunku. Urządzenie należy przełączyć i jest gotowe do pracy. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłej pracy naszym urządzeniem.